Wczoraj, podczas święta 4 lipca, przyjechali do nas teściowie, aby zobaczyć swoją jedyną wnuczkę, moją córkę. Kilka dni temu były jej urodziny, więc był to idealny moment, aby ją odwiedzić. Mieszkają około 2,5 godziny drogi stąd i nie odwiedzają nas zbyt często. W październiku dowiedziałam się, że jestem w ciąży z naszym drugim dzieckiem, ale niestety poroniłam. Byłam załamana, ale chciałam spróbować ponownie. Powiedzieliśmy rodzicom mojego męża, że jestem w ciąży, ale kiedy straciliśmy dziecko, pierwszą rzeczą, jaką powiedziała mi jego mama, było to, że to był plan Boga i że opłakiwali tę stratę. Kiedy kilka miesięcy później zaszłam w ciążę, okazało się, że była to ciąża molowa, więc nie była ona możliwa do utrzymania i zakończyła się kolejnym poronieniem. Po raz kolejny jego mama powiedziała, że to był plan Boga. Nie jest złośliwą osobą i myślę, że po prostu mówi rzeczy bez zastanowienia, ale wczoraj podczas obiadu spojrzała na mnie i powiedziała: dzisiaj urodziłabyś dziecko. Zapomniałam, że był to termin porodu mojego pierwszego dziecka. Nie mogłam uwierzyć, że powiedziała mi to, a co dopiero w miejscu publicznym. Zbyłam to żartem, mówiąc coś w stylu: byłabym jeszcze bardziej zmęczona niż teraz. Ale to zrujnowało mi cały dzień. Powiedziałam mężowi, że nie chcę jechać na wakacje nad morze, które zaplanowali za kilka tygodni, ponieważ nie chcę spędzać czasu z jego rodziną. On bardzo chce, żebym pojechała, ponieważ samemu trudno mu będzie zająć się naszą małą córeczką w nowym miejscu, ale po wczorajszym dniu nie mam ochoty przebywać w towarzystwie jego mamy. Powiedziałam, że może zabrać córkę sam, ale on twierdzi, że nie chce jechać beze mnie. Nie jadę. Czy to moja wina?
Zostaw suba i łapkę w górę.